Witajcie widzowie, dziś zamierzam wam opisać poziomy w Backrooms od zera do pięciu. Jest to trochę inny materiał, ponieważ chcę zobaczyć, jak się przyjmie, oraz również przepraszam za moją nieobecność, lecz miałem szkołę do ukończenia w tym roku. Standardowo zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem oraz piszcie, czy kontynuować tą serię, a ja zapraszam do filmu. Poziom zero jest typowym zapleczem sklepu pokrytym żółtymi tapetami, mokrą wygładziną pod stopami, a nad głową ozdobiony fluorescencyjnymi lampami, które czasami migoczą lub buczą. Gdy spróbujemy się cofnąć z jednego pokoju do drugiego, pojawi się nowy zestaw pokoi, przez który jeszcze nie przeszliśmy. Ten poziom ma podobne pokoje, jednak nie posiada dwóch tych samych. Wiele ludzi trafiających na ten poziom umiera z głodu lub z odwodnienia. Dzieje się tak, ponieważ na poziomie zero nie znajdziemy żadnych zasobów jedzenia i picia. Na poziomie zero urządzenia G P S rzadko coś pomagają, gdyż łatwo się zgubić pod wpływem przechodzenia przez nowe pokoje. Gdy znajdziesz pokój z czerwoną tapetą, nie powinieneś do niego wchodzić, gdyż nie wiadomo, co się tam kryje. Najbardziej powszechne halucynacje na tym poziomie to zagłuszający dźwięk buczących lamp, widok drzwi, widok schodów, czy też ostre déjà vu. Byty. Póki co nie odnotowano na tym poziomie żadnych bytów, jeżeli widzisz jednak wędrowca, nie jest to człowiek. Wyjścia i wejścia. Przypadkowe nieprzekraczanie granic rzeczywistości to najłatwiejszy sposób uzyskiwania dostępu do poziomu zero. Fortece poziomu dwieście osiemdziesiąt trzy rzadko zawierają drewniane drzwi, które śmierdzą pleśnią. Wejście w te drzwi doprowadzi do poziomu zero. Wyjścia. Wyjście z poziomu zero jest możliwe tylko przez no-clipping, co zawsze skutkuje wejściem na poziom jeden. Poziom zero jest podzielony na dwie strefy, strefa główna i pokój Manila. Pokój Manila jest ślepym zaułkiem, a jednocześnie pokojem spotkań ocaleńców. Pokój zawiera w sobie tylko stół, na którym znajduje się teczka z informacjami, czym są backrooms i jak wydostać się z poziomu zero. Poziom zero zawiera klasę przetrwania jeden, jest bezpieczny, strzeżony i ma minimalną ilość bytów. Z poziomu zero kierujemy się na poziom jeden. Poziom jeden jest wielkim magazynem z betonową podłogą i ścianami. Nad podłogą często tworzy się mgła, która się t-, łączy, tworząc kondensację, która osadza się na ziemi i wytwarza kałuże w różnych miejscach. Poziom posiada stały dostęp do wody i elektryczności, co czyni go zamieszkiwalnym pod objęciem odpowiednich środków ostrożności. Poziom jest bogaty w miejsca takie jak klatki schodowe czy windy, lecz trzeba uważać, gdyż istnieje byt, który może cię zabić, jeżeli klikniesz piętro wyższe niż dziesięć, a tym bytem jest sama winda. Oprócz windy występują byty takie jak facelinki, ogary, wrecze oraz złodzieje skóry. Na poziomie można w różnych miejscach znaleźć skrzynie z zapasami wody migdałowej czy też bronią i tym podobne. Wejścia. Dostań się tu z poziomu zero przez noclip. Ten poziom ma wiele wejść. Otwieranie zwykłych drzwi na wielu poziomach ma duże szanse na dotarcie do poziomu jeden.
Ponadto wdrapanie się na jedno z drzew na poziomie jedenaście kropka jeden, zakończenie piątego wydarzenia na poziomie dziewięćdziesiąt dwa, czy ukończenie próby króla na poziomie dziewięćdziesiąt cztery to też sposoby na powrót do poziomu jeden. Wyjścia. Możesz opuścić poziom jeden, po prostu kontynuując eksplorację zaplecza. Wędrówka przedłużonym korytarzem często prowadzi na poziom dwa. Znalezienie dziur w ścianie doprowadzi cię do poziomu dziewiętnaście. Tam, gdzie na suficie znajdują się obrazy, przeskocz nocą, a znajdziesz się na poziomie zabawa. To wszystko o poziomie jeden, idziemy na poziom dwa. Poziom dwa jest ogromnymi betonowymi korytarzami, które mają niekończącą się ilość. Na ścianach często można zauważyć rury rozciągające się na, po cały poziom, mające prąd czy gaz w sobie. Na tym poziomie słychać głównie dźwięk maszynerii, która w niektórych przypadkach działa. Na tym poziomie można znaleźć porzucony sprzęt przemysłowy taki jak beczki z olejem, pudła o wariancie metalowym, drewnianym czy też kartonowym, potłuczone szkło, stare narzędzia oraz skrawki papieru. Skala przetrwania na tym poziomie wynosi trzy, jest niebezpieczny, niestrzeżony i ma niską ilość bytów, takich jak okiennicy, uśmiechacze, wranglery, rechery, ćmy śmierci, klampy, ogary, jerry, facelinki, złodzieje skóry, szczury śmierci, growlery i photoshopy. Wyjścia i wejścia. Niesławnie poziom dwa jest najłatwiej dostępny z poziomu jeden. Przechodząc korytarzami, które wydają się ciągnąć dłużej niż większość, trafimy na poziom dwa. Wiele osób przeszło również poziom dwa bezpośrednio z Front Rooms, o których opowiem przy innej okazji. Wyjścia. Najbardziej znane, najłatwiejsze do znalezienia i najczęściej używane wyjścia z poziomu dwa mają postać wyjść na poziom jeden, poziom trzy, a często nawet na poziom cztery, z których wszystkie mają postać otwartych drzwi. Wyjścia te, zwłaszcza w ostatnich latach, są szczególnie łatwe do zauważenia, gdyż wędrowcy z minionych lat często zostawiają znaki lub ryciny na drzwiach, które prowadzą na te wyższe poziomy. I tak oto przechodzimy na poziom trzy. Poziom trzy Backrooms, podobnie jak poziom zero, ma taką samą długą i krętą serię korytarzy, które są ciasne i bardzo zamknięte. Czasami są tak bardzo ściśnięte, że trzeba przez nie, że, że trzeba się przez nie czołgać lub schylać. Poziom składa się z milionów kilometrów kwadratowych, dlatego rzadko znaleźć wyjście z tego poziomu. Czasami słychać echo działającej maszynerii, podobnie jak na poprzednim poziomie. Klasa przetrwania na tym poziomie wynosi cztery. Jest niebezpieczny, niestrzeżony i ma średnią ilość bytów. A byty to facelinki, ogary, reczery, ćmy śmierci, złodzieje skóry, dulery, uśmiechacze, klampy, barstery, crawlery, zaraza. Wyjścia i wejścia.
Wejścia. Odblokowane drzwi na poziomie dwa zwykle prowadzą na poziom trzy. Windy na poziomie cztery i pięć mogą poprowadzić z powrotem na poziom trzy. Wchodzenie do bunkrów na poziomie dziesięć czasami może prowadzić do poziomu trzy. Budynki na poziomie jedenaście, które mają podobny wygląd do poziomu trzy od wewnątrz, mogą czasami cię do niego teleportować. Zardzewiałe rury znalezione na poziomie trzynaście mogą doprowadzić na poziom trzy, jeśli się z nimi stykniesz. Metro to także łatwy sposób na dostęp do poziomu trzy. Wyjścia. Windy na poziomie trzy mogą zazwyczaj prowadzić na poziom cztery i poziom pięćdziesiąt pięć. Drewniane drzwi prowadzą na poziom trzydzieści jeden. Siedzenie na przednich siedzeniach samochodów, które są w, w pomieszczeniach z elektrycznością, doprowadzić, doprowadzi cię do utraty przytomności. Po przebudzeniu znajdziesz się na poziomie sześćdziesiąt dziewięć. I tak idziemy do poziomu cztery Backrooms. Poziom cztery jest opuszczonym biurem, lecz także najlepszym miejscem do spotykania ludzi, gdyż na poziomie znajdują się automaty z żywnością oraz źródłem picia. Wiele ludzi zostaje też dlatego, że na tym poziomie Backrooms klasa przetrwania wynosi jeden, jest bezpieczny, strzeżony i występuje na nim minimalna ilość bytów. Jest to poziom, na którym ludzie mają szansę odpocząć, a w automatach możemy zaobserwować wodę migdałową pomocną do regenerowania psychiki. Na tym poziomie wykryto tylko trzy byty: ogary, okiennicy oraz dulery. Lecz jedna kobieta twierdziła, że widziała też uśmiechacza, jednak nie ma na to zbytnich dowodów. Istoty na szczęście nie pojawiają się często, dlatego jest to jedno z lepszych miejsc do zostania na stałe. Od ludzi przebywających na tym poziomie można się dowiedzieć o wskazówkach dalszych poziomów. Wejścia. Jest wiele sposobów na osiągnięcie tego poziomu. Niektóre z najbardziej znanych sposobów to wbijanie się w ścianę w The Hub, o którym opowiem kiedy indziej. Możesz tu również dostać się z poziomu trzy, korzystając z windy lub znajdując drzwi na poziomie dwa, które są odblokowane. Spadanie przez jamę na poziomie dwieście osiemdziesiąt trzy ma szansę teleportować nurków przez sufit poziomu czwartego. Wyjścia. Większość wyjść poziomu czwartego to schody w stylu biurowym lub sporadyczne windy, które mogą nawet prowadzić z powrotem na poziom trzeci. Rzadko można znaleźć schody prowadzące do piwnicy, a te idą do poziomu siedemdziesiąt jeden. Podobnie jak w przypadku prawie wszystkich wyjść z Backrooms, gdy stracisz bezpośrednią linię wzroku, mogą nieoczekiwanie zniknąć. I ostatni poziom dzisiejszego odcinka, czyli poziom piąty Backrooms. Poziom piąty jest ogromnym hotelem z wieloma korytarzami i drzwiami pokoju. Pokój główny jest udekorowany meblami z lat trzydziestych dwudziestego wieku, a w tle leci muzyka jazz poprzez gramofony czy też głośniki, dzięki czemu wiadomo, że poziom ma dostęp do elektryczności.
Poziom wygląda być na tajemniczy ze względu na donoszenia od ludzi, którzy tam byli. Podobno mówią, że za każdym razem, gdy podróżują sami przez ten level, słyszą szepty za uchem, mają wrażenie, jakby obrazy ich obserwowały, mają również wrażenie, że poczuli, jakby ktoś lub coś stuknęło w ich ramię. Poziom piąty składa się z trzech sekcji. Sala główna, o której przed chwilą powiedziałem, pokój Bravely'ego oraz kotłownia. Zacznijmy od pokoju Bravely'ego, który jest znany pod nazwą Wieczna Sala Balowa. Jest to pokój ze stolikiem i żyrandolem oraz z dwoma drzwiami. Wejście do tego pokoju znajduje się gdzieś spośród korytarzy, a jeżeli w pokoju znajdziesz drewnianą bramę i przejdziesz przez nią, to znajdziesz się na poziomie osiemdziesiąt cztery. Na stoliku w tym pokoju znajduje się wiele drinków zdatnych do spożycia. Jedno z drzwi doprowadzi cię do sali głównej, a drugie do kotłowni, o której teraz opowiem. A więc kotłownia jest miejscem najbardziej zaludnionym przez byty, a tymi bytami są ogary, złodzieje skóry, obserwatorzy, ćmy śmierci, szczury śmierci, growlery, wranglery, byt osiemdziesiąt dziewięć, byt dwadzieścia sześć oraz bestie z poziomu pięć, która czeka, aż otworzysz drzwi do biura na poziomie piątym. Wejścia. Wejdź do windy na poziomie trzy, aby wejść, znajdź stare schody na poziomie cztery. Znalezienie uszkodzonych drzwi na poziomie dziewiętnaście doprowadzi cię do poziomu pięć. Przetrwaj stan erozji na poziomie sto dwadzieścia sześć, aby wejść na poziom pięć. Niektóre z odblokowanych drzwi na poziomie pięćdziesiąt cztery mogą doprowadzić cię do tego poziomu. Domy na poziomie dziesięć mogą prowadzić na poziom pięć. Drzwi w holu wejściowym na poziomie osiemdziesiąt dwa rzadko prowadzą na poziom pięć. Niektóre drzwi na poziomie dziewięćdziesiąt dwa prowadzą na poziom pięć. To samo można zrobić, jeśli nie opuścisz mieszkania w wydarzeniu trzecim. Niektóre drzwi na poziomie cztery kropka dwa mogą prowadzić na poziom pięć. Wyjścia. Wróć do windy, aby ponownie wejść na poziom trzeci. Aby wyjść, odwróć się i wróć po schodach, aby ponownie wejść na poziom czwarty. Udaj się w głąb kotłowni, aby dostać się na poziom sześć, choć nie jest to zle-, zalecane ze względu na ekstremalne upały. Wzięcie ciemnych drewnianych drzwi może prowadzić do poziomu dziewięć. Znalezienie otwartych drzwi na ścianie, podłodze lub suficie z leśną scenerią doprowadzi cię do poziomu sześćdziesiąt trzy. Wejść przez metalowe drzwi znajdujące się w sali głównej, aby wejść na poziom dziewięćdziesiąt osiem. Jeśli migoczące światła pojawiają się jednocześnie, pojawią się drewniane drzwi. Otwórz je, a przeniesiesz się na poziom czterysta dwadzieścia siedem.
Zagranie w Arcade Cabinet w kotłowni doprowadzi cię do poziomu czterdzieści. Wejdź przez przypominające śluzę drzwi na poziomie pięć przez kotłownię, aby wejść na poziom siedemdziesiąt osiem. Duża drewniana brama, rzadko spotykana w Beverly Room, może zaprowadzić na poziom osiemdziesiąt cztery. Odnóże hotelu zabezpieczone przez Meg doprowadzi cię do poziomu sto siedemdziesiąt jeden. I to by było na tyle z opowiadania o poziomach Backroomsach od zera do pięciu. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Piszcie w komentarzach, czy kontynuować tą serię, czy na przykład zrobić coś podobnego z bytami w Backrooms. A ja byłem Łuqaszeq. Naura!